Dzień dobry wszystkim. Aktualnie przejeżdżamy przez Antwerpię, duże miasto portowe w Belgii, duży węzeł strategiczny. No i też niestety bardzo dużo korków jest w tym mieście. Trzeba tak sobie podróż planować, żeby albo <clears throat> wczesnym rankiem przejechać, tak jak ja teraz jadę, jest godzina 5:30, albo późnym wieczorem. Chodzi o tunel JFK, czyli Johna Fitzgeralda Kennedy'ego, na cześć 35. prezydenta Stanów Zjednoczonych. Tunel zbudowany w 1969 roku pod rzeką Skaldą, który łączy dwa brzegi Antwerpii, że tak powiem. No i słuchajcie, przez ten tunel dziennie potrafi przejeżdżać 160 tysięcy samochodów. Także jest naprawdę, bardzo często są bardzo duże, potężne korki. To jest tunel i drogowy, i kolejowy, i pieszy. Tak to wygląda. My oczywiście jedziemy tą częścią przeznaczoną, za chwilę będziemy jechać częścią przeznaczoną dla pojazdów drogowych. Zbliżamy się pomału do tego tunelu. Bardzo często są niektóre pasy pozamykane.
Jedź prosto. Trzymaj się lewej strony.
O, tu nam nawigacja ładnie pokazuje, jak to wygląda, że wjeżdżamy w tunel, będziemy przejeżdżać pod Skaldą. Kennedy Tunnel, proszę bardzo.
Jedź prosto. Trzymaj się lewej strony.
No o tej porze dnia tutaj bez korków, bez żadnych problemów przejeżdżamy, ale z każdą minutą, z każdą godziną będzie coraz, coraz większy ruch oczywiście. Niedługi ten tunel.
Po 800 metrach trzymaj się lewej strony.
660 metrów ma ta część drogowa długości. No i jesteśmy na drugiej stronie Antwerpii i jedziemy dalej w stronę tej naszej
Trzymaj się lewej strony.
wyczekiwanej Portugalii.